Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzimy do Was z dość nietypowym filmikiem, ponieważ będziemy tworzyli lampiony z dyń. Takie się tworzy zazwyczaj na Halloween. Ja się mogłam przebrać za czarownicę, więc Adam dostał większą dynię, ja mam mniejszą dynię. Po raz pierwszy to robimy, także bądźcie dla nas łaskawi, bo nigdy tego nie robiliśmy. <laughs> I tak, i co? Mamy wzory. Czekajcie, mamy wzory, ja Wam tutaj gdzieś wkleję zdjęcia, jakie wzory sobie wybraliśmy. Adam wziął taki bardziej tradycyjny, ja mam taki dość nietradycyjny. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo ja mam w ogóle małą dynię, nie mamy takich nożyków, wiecie, jak mają w Stanach, że mogą takie fajne wzory powycinać. My mamy normalne noże, także mam nadzieję... I tak, no, w każdym razie bierzemy się za robotę, ponieważ jest już dość późno, a my nie wiemy, ile nam to czasu zajmie, także tak. No i właściwie no, na tym to będzie polegało, że będziemy po prostu robili. Chcesz marker pierwszy, czy ja mam pierwsza?
To ja pierwszy.
A nie mamy drugiego markera?
Dobra, pójdę po drugi.
Tak w ogóle myślałam, żeby zrobić tę oto dynię.
Dobra.
Mam nadzieję, że kolory są dobre, bo te światło nad stołem jest mega ostre.
Okej, to będziesz teraz przyspieszała, no, czy ten filmik, czy nie?
Proszę?
Będziesz to przyspieszała?
Tak, będę przyspieszała. Okej, ja już mam.
Nie, nie.
Ale teraz nie wiem, wiesz co, bo ten kapelutek chyba tutaj będzie za mały. Muszę mu większy zrobić. Dobra, czy ja już mogę ciąć? Czy mam czekać na ciebie?
No to nie.
Oj. <laughs> Ale wpadłam. Mm. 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 Już pachnie dynią. Mm. <laughs> To jest taki specyficzny zapach. Nie wiem, czy lubisz. O, jak ja mam to wyciągnąć? Teraz wszyscy mają zawał, kiedy korzystam z tego noża. Jeżeli chcecie robić to w domu, róbcie to pod opieką dorosłych. Adaś!
O fuj.
Yeah! <laughs> Mm. Mm. <laughs> Patrz, mieści się, patrz jak ładnie, widziałeś? Patrz, pyk.
No.
Chyba że z tym nożem nie będę tańczyła.
Ale śmierć, Jezus.
<laughs> To nie ja.
Dobra, dobra.
Już masz?
No.
Jeszcze ten kapelutek musisz mu narysować.
Okej, a nie, kapeluty nie trzeba.
Okej.
Chociaż.
<laughs> Ale teraz tak...
Jaka słucha w środku?
Co?
Mam łyżeczkę?
Masz? Nie wiem, czy chcesz taką okrągłą, czy chcesz taką wąską, jak ja mam. Daj tutaj na desce.
Okej.
Może być taka, czy wolisz taką cieńszą?
A, może być ta.
Ale twoja ma chyba, zobacz, cienkie ściany. Moja ma takie grube, bo teraz jak będziemy ten wzór wycinali, to będzie masakra. A moja nie śmierdzi aż tak bardzo. A twoja?
Nie, tak się wydawało na początku. Uff.
2,000 years later. 3 weeks later.
Dobra.
<laughs> Przepraszam.
Och no.
Co się stało?
No dobra, ząbek będzie dłuższy. Nie będzie ząbka jednak. Trzeba uważać, żeby zębów nie połamać.
Swoich? Czy jego?
No, przy wycinaniu, widzisz?
A.
Jak ci pomóc, czy coś to mów.
Nie, dziękuję. <laughs> Ale ci fajnie te zęby wyszły. Moje są takie... O nie! Zęba urwałam. Tu.
Znaczy, możesz tylko poszerzyć ten uśmiech.
Co się śmiejesz?
To jest moje wieczko.
To.
Pokaż.
A. Tadam. Wpada ci?
Nie.
Tacy. Moje jest takie. Czekaj, może pokażemy. Tak nam wyszło. Tutaj są nasze wieczka. Można je podnieść i się mieszczą. Także Myślę, że jest całkiem spoko. Jak na pierwszy raz z dynią. <laughs> Tak. Możecie pisać w komentarzu, która dynia Wam się bardziej podoba, ale to zaraz ją w ogóle wsadzimy w środku świeczkę, jeszcze je wyczyścimy.
Która bardziej i dlaczego Adama?
<laughs> No dobra, ja też uważam, że twoja jest lepsza, ponieważ jest bardziej starannie zrobiona i twój ma nos, ale mój ma brwi. Huh. <laughs> Która bardziej i dlaczego Adama?
O Boże.
O, Adaś, pięknie. <laughs>
Zapomniałem, że ma twarz.
Ale ładną masz. A ja?
Też ona.
Dziękuję. <laughs> Muzyka. Te. Zapalić czy nie?
No tutaj. Może możemy zapalać w środku, jakby to było.
No. Uwaga, zaraz będzie próba generalna ze świeczkami. Patrz, fajnie. <laughs>
Ej, ale moja?
No, jest czaderska. To ja sama muszę przyznać, że Adamowi lepiej wyszła dynia niż mnie. Ale wy oczywiście możecie pisać, że mnie lepiej wyszła. <laughs> Ale nie, jak mam być szczera, to naprawdę Adama dynia jest o wiele lepsza niż moja. Moja jest taka bardziej słodka, prawda? Taka malutka i w ogóle słodziutka. A możesz zrobić mi zdjęcie z moją?
No, a zdjęcie?
Mhm.
O, co?
Weź swoją dynię, zrobimy sobie selfie. Pamiątkę. Odwrócimy to, żeby to ładnie teraz się prezentowało. Powinniśmy to w ogóle posprzątać, żeby teraz takie ładne pożegnanie było, ale wybaczycie nam, zaraz to posprzątamy, weźmiemy się w ogóle do ogarniania, to znaczy ja się wezmę, bo to był mój pomysł, więc biorę pełną odpowiedzialność. Napiszcie koniecznie w komentarzach, która dynia według Was jest lepsza. Nie obrażę się, jak napiszecie, że Adama, bo ja też uważam, że jego dynia jest lepsza.
Że nie, żeby było widać.
Tak. <laughs> Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej Adama na kanale. Ja mam oczywiście pomysły <laughs> na kolejne filmy. Także no, trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! <laughs> Tak.
Pa, pa.
<laughs> Cześć!